Witam Was w drugiej części wiosennego cięcia roślin ozdobnych. Przy okazji rozmawiamy sobie o narzędziach do cięcia. W poprzednim odcinku przycinaliśmy miskanty, budleje, morwę i rozmawialiśmy sobie o sekatorach i doborze nożyc do grubości gałęzi. Dzisiaj o cięciu na wysokości i mniej popularnych sekatorach. Do cięcia gałęzi na wysokości można wykorzystać taki sekator na tyczce albo drabinę. Co wybieracie? Bo ja sekator. Sekator zahaczamy o gałąź i ciągniemy za sznurek. I zrobione. Wygodnie i bezpiecznie. A jeśli gałęzie nie są zbyt wysoko, skorzystajcie z takich nożyc z teleskopowymi rączkami. Jeśli chodzi o ostrza, to mamy dwa typy. Mijające się i kowadełkowe. Najczęściej ogrodnicy używają sekatorów z mijającymi się ostrzami, zwanych też nożycowymi. Te najlepiej sprawdzają się w cięciu zielonych lub cienkich półzdrewniałych i zdrewniałych gałęzi. Twarde, zdrewniałe, a także suche gałęzie łatwiej ulegną sekatorom kowadełkowym. Zbudowane są z jednego ostrza i stalnicy, na której opieramy gałąź przeznaczoną do cięcia. Jednak gdy mamy do czynienia z żywopłotem, potrzebne będą takie nożyce, zwane szpalerowymi. Jedne mają proste ostrza, inne pofalowane. To pofalowanie sprawia, że gałązki nie uciekają tak podczas cięcia. Ale pamiętajcie, jeżeli macie lub chcecie mieć ptaki gniazdujące w żywopłocie, wiosenne cięcie powinniście wykonać nie później niż do początku marca. A dopiero potem od połowy sierpnia, kiedy ptaki opuszczą już gniazda. Nożyc szpalerowych możemy używać nie tylko do cięcia żywopłotu, ale także do modelowania pojedynczych roślin. Wiciokrzew pomorski nie wymaga cięcia, poza zwykłym, nazwę to korygującym. Tutaj rozrósł nam się za bardzo i trzeba go przyciąć, bo inaczej pergola może tego nie wytrzymać. I tu chwila na rodzaje samego cięcia. Przed momentem dokonałem cięcia korygującego ze względu na podporę, ale takie cięcie wykonuje się też dla poprawy kształtu korony. Jest jeszcze cięcie sanitarne, gdzie wycinamy chore pędy i prześwietlające, gdy gałęzi jest za dużo i dają zbyt dużo cienia. A także formujące, gdy wycinamy sobie krzaczki w różnorakie formy według naszej fantazji.
Dzisiaj było o cięciu. Nie bójcie się przycinać, bo dzięki przycinaniu wasz ogród będzie jeszcze piękniejszy. I dbajcie o sprzęt, by wam długo służył. W tym ogrodzie koniec z wiosennym cięciem. Teraz tylko czekać, aż wszystko zakwitnie. Utnę sobie forsycję do wazonu. Jeśli się podobało, subskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie w dzwonek, a będziecie na bieżąco. Do zobaczenia!